Konrad dostał SMS-a od kochanki. Kobieta przepraszała go za agresję swojego męża i za to, że go okłamała.
Wszystko ci wytłumaczę. Konrad, zaczekaj.
Zejdź mi z oczu.
Przepraszam, że cię okłamałam, ale zakochałam się w tobie od pierwszego wejrzenia.
Ewa, jesteś mężatką, z nami koniec.
Norbert jest alkoholikiem.
Nie interesuje mnie to.
Bije mnie. Zobaczył nas wczoraj i zrobił to, co robi zawsze, jak coś mu się nie spodoba.
Dlaczego mi o nim nie powiedziałaś?
Poszukałam ukojenia, bo przy tobie czułam się tak, jakby tamtego życia nie było. Siniaków, Norberta.
Nie wiem, co mam teraz powiedzieć.
Już wszystko powiedziałeś. Oczywiście szanuję twoją decyzję i będę cię unikać. Nie chcę cię narażać. Dziękuję ci, że byłeś w moim życiu chociaż przez chwilę.
Ewa jest ofiarą przemocy domowej? Przez lata napatrzyłem się, jak ojciec tłucze matkę po pijaku. Więc aż za dobrze wiem, jaka to trauma dla kobiety. Może powinienem jej wybaczyć? Być z nią? Prawda jest taka, że miałem ochotę wziąć ją w ramiona, przytulić i powiedzieć, że jest już bezpieczna.